Bardzo ważna informacja, dzisiaj o godzinie dwudziestej potężny stream na platformie YouTube, otwieramy mega mnóstwo paczek, więc jak nie dostaniecie powiadomienia, to wbijcie. A jeżeli ty chcesz, żebym jeszcze otworzył twoje paczki na dzisiejszym streamie, to koniecznie pisz na Instagram mexhd przez dwa e, bo to już ostatnia szansa. A w dzisiejszym odcinku między innymi o tym, czy można trafić dwie karty TOTY w jednej paczce, czy w jednym player picku mogą być trzy karty TOTY oraz wiele innych ciekawostek z historii FIFA. Cześć, witajcie, z tej strony rzecz jasna mexhd. Zanim zaczniemy, przypominam o algorytmach YouTube'a, zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco, wbijmy tysiąc łapek w górę, a już nie przedłużając, zapraszam was na dzisiejszy odcinek. A dzisiejszy materiał zaczynamy od bardzo ciekawego pytania, a mianowicie, czy można w jednym player picku trafić trzy karty drużyny roku? Co prawda drużyna roku wystartowała dopiero wczoraj i możemy obecnie trafić w paczkach tylko trzy karty, mianowicie Ronaldo, Mbappe i Roberta Lewandowskiego. To komuś udało się w jednym player picku osiemdziesiąt cztery plus, który ostatnio wyszedł, trafić trzy te karty. Zobaczcie na to. Cztery karty do wyboru i w tym trzy karty drużyny roku. Niesamowite szczęście. Powiem wam tak szczerze, miałbym mega problem, co tu wybrać. Pewnie większość tutaj patriotycznie poszłaby w Roberta Lewandowskiego, ale szczerze, ja bym wybrał albo Ronaldo, albo Mbappe. Jeszcze z racji tego, że mam headlinera niewymiennego Ben Yeddera osiem osiem. Bardzo bym się zastanowił szczerze nad Mbappe. Mimo wszystko Lewandowskiego uwielbiam, ale kurczę, jednak ciężko go jest troszkę połączyć i poza tym no Ronaldo i Mbappe w samej grze są lepsi. I szczerze, ja nie wiem, co bym wybrał i nie muszę się martwić, bo wiem, że takiego problemu na pewno ja nie będę miał. Czy to prawda, że w srebrnej paczce można trafić kartę ikony? I tak w FIFA dwadzieścia jeden jest to jak najbardziej możliwe, aby w paczce z właśnie silverami trafić ikonę. I tutaj macie przykład na screenie. Jest to paczka bodajże Elektrum, gdzie jest sześciu złotych piłkarzy, sześciu srebrnych i jeden rzadki. Jak widzicie, tutaj już mamy sześciu piłkarzy złotych, pięciu srebrnych i mamy do tego ikonę, czyli oznacza to, że ta ikona musiała być liczona jako srebrna, rzadka karta. I tym samym wychodzi na to, że również tak jak było w poprzednich latach, także w tym możemy trafić ikonę w srebrnej paczce. Szansa na to jest tak minimalnie mała, że bardzo ciężko nawet było mi znaleźć jedną osobę, która w tym roku właśnie w srebrnej paczce ikonę trafiła, ale rzeczywiście takiej osobie udało się to zrobić i jest to możliwe, aby w srebrnej paczce ikonę trafić również w tym roku. Czy to prawda, że w tym roku jest największa szansa na trafienie karty TOTY? Oczywiście takich statystyk nie ma, nie da się tego sprawdzić, ale mogę wam powiedzieć jedną rzecz, że w tym roku raptem po dziesięciu minutach już cały rynek transferowy był zawalony kartami TOTY. Zobaczcie tutaj dla przykładu, były ponad dwie strony kart TOTY Mbappe, zaledwie dziesięć minut po dziewiętnastej, także jest to coś niesamowitego i tutaj jest jedna teoria. Albo rzeczywiście te karty TOTY jest o wiele łatwiej trafić niż w poprzednich latach, ponieważ jest o wiele więcej paczek, dodatkowo są jakieś tam player picki i tak dalej, chociaż to wtedy te karty na rynku nie mogłyby być, bo to są niewymienne. No nie wiem, w każdym bądź razie taka sytuacja rzeczywiście miała miejsce i tutaj jeszcze można zauważyć to, że mogło to być spowodowane przez to po prostu, że E A specjalnie dodała takie tyle kart TOTY na rynek transferowy, po to, żeby ludzie myśleli, że rzeczywiście tych kart TOTY wypada tak dużo i żeby tym częściej kupywali FIFA Pointsy i po prostu, żeby E A Sports więcej pieniędzy zarobiło. Jest to pewna teoria, całkiem moim zdaniem możliwa, ale i tak mi się wydaje, że w tym roku naprawdę szansa na trafienie TOTY jest i tak większa niż w poprzednich. Oczywiście nie trafi jej każdy, ale jak zresztą możecie zobaczyć również na innych streamach, naprawdę dużo osób te karty TOTY trafia. I cóż, sam nie wiem, moim zdaniem teoria z tym, że E A po prostu te karty do rynku dosypuje po to, aby zachęcić Was do kupienia FIFA Pointsów, jest całkiem, całkiem realna, ale niestety nie mogę jej potwierdzić. W każdym bądź razie moim zdaniem w tym roku szansa na trafienie karty TOTY jest naprawdę całkiem spora. Czy w historii FIFA był jakiś obrońca, który miał lepszą statystykę strzałów niż obrony? Jeżeli chodzi o ten rok, ja takiej karty nie znalazłem. W FIFA dwadzieścia jeden zdecydowanie najbliżej jest Coman, który, e, na karcie bodajże... Tak, na karcie M I T, na wersji środkowego obrońcy ma osiemdziesiąt sześć strzałów i osiemdziesiąt siedem defensywy, więc to tak naprawdę było bardzo blisko. A natomiast jeszcze Roberto Carlos w tym roku również na karcie tej Baby, e, jak możecie zobaczyć, osiemdziesiąt strzałów, osiemdziesiąt jeden defensywy. Ale jeżeli chodzi o kartę, która w stu procentach miała więcej strzałów niż defensywy i grała na obronie, a dokładnie na lewej, jest Roberto Carlos w wersji Optimus Prime. Tą kartę miał zaledwie rok temu, czyli bardzo niedawno i łapie się oczywiście pod pryzmat historii FIFA. Rzeczywiście osiemdziesiąt dziewięć strzałów i osiemdziesiąt osiem defensywy. Nie wiem, czy to jest jedyny obrońca w historii, nie mam takich danych, nie udało mi się znaleźć innych piłkarzy, którzy by takie statystyki mieli, ale jest tylko i wyłącznie na pewno jeden, którego znam i który już tą regułę potwierdza, że rzeczywiście jest obrońca w FIFA, który ma więcej strzałów niż obrony. Przepraszam widzowie, kajam się. Właśnie w trakcie montażu sobie przypomniałem, że przecież Tavernier, którego zrobiłem, również ma większą statystykę strzałów niż defensywy, więc jest to również prawda, że w FIFA dwadzieścia jeden jest taki obrońca. Jak ja mogłem zapomnieć o tym Angliku? Czy w historii FIFA Ultimate Team istniała kiedyś brązowa karta, która miała pięć na pięć gwiazdek? Przejrzałem dokładnie całą historię FIFA od początku Ultimate Team i nigdy w jej historii nie było żadnej brązowej karty, która miałaby właśnie pięć gwiazdek słabszej nogi i pięć gwiazdek sztuczek. I co ciekawe, do FIFA dwadzieścia jeden również nie było żadnej srebrnej karty, która miałaby pięć na pięć gwiazdek, aż do dnia dzisiejszego. No nie do dnia dzisiejszego, aż do FIFA dwadzieścia jeden, bo teraz pojawił się zawodnik Ryan Cherki, bodajże tak się wymawia jego nazwisko, przepraszam, jeżeli wymawiam źle.
I rzeczywiście zobaczcie, pięć gwiazdek sztuczek, pięć gwiazdek słabszej nogi i jest to pierwsza karta właśnie w historii FIFA, która jest srebrna i ma statystyki ocenione właśnie na, na taki wynik. Jest to całkiem fajna rzecz, bo myślałem, że jednak srebrna karta kiedyś była. Nie, nie jest to prawda. Do FIFA dwadzieścia jeden wszystkie właśnie karty tylko i wyłącznie złote miały pięć na pięć, jeżeli już, a w FIFA dwadzieścia jeden jest pierwsza srebrna karta, a na brązową chyba nigdy się nie doczekamy, chociaż różnie może być. Czy w FIFA obecnie dostępna jest ikona, która w przeszłości w Ultimate Team miała swoją srebrną kartę? I tak, w tym przypadku jest to również prawda i tutaj mamy przykład Patryka Vieiry. Obecnie w FIFA dwadzieścia jeden on ma oczywiście ikonę, ale ikonę ma już od FIFA czternaście. Jest to jedna z najstarszych ikon w ogóle dostępnych w całej grze. I zobaczcie na to, w FIFA jedenaście miał dostępną swoją złotą kartę w Manchesterze City, a w FIFA dziesięć miał dostępną swoją srebrną kartę. Także jest to piłkarz, który obecnie ma ikonę, a również miał w przeszłości srebrną kartę w FIFA, także wow, dość zabawnie to wygląda, ale jest to rzeczywiście prawda. Jeszcze podobnie kiedyś miał Ronaldinho, ale Ronaldinho miał złotą kartę. W historii FIFA nie miał srebrnej karty dostępnej w Ultimate Team, bodajże tak mi się wydaje. Być może jest jeszcze jakaś ikona, która również miała srebrną kartę. Nie jestem pewny, ale na pewno Patrick Vieira miał, także jest to prawda. No i czas na pytanie odcinka, czy można trafić dwie karty drużyny roku w jednej paczce? Tak jak mówiłem, obecnie są do trafienia tylko i wyłącznie trzy karty toty, a są osoby, które trafiały już dwie karty toty w jednej paczce i o dziwo tych osób naprawdę nie jest aż tak mało. Jednym z, jeden z najpopularniejszych streamerów na świecie, między innymi Mario, trafił również dwie karty toty i to wymienne w jednej paczce. Tu wiele ludzi mówi o tym, że to po prostu ustawione i tak dalej, nie wiem. Może w jakimś sensie jest to możliwe, ale nie chcę się na ten temat wypowiadać. W każdym bądź razie trafił. Tutaj oczywiście mógł przeciągnąć z listy transferowej, ale to było na streamie, także tutaj na pewno nie jest to fake. Kolejna sytuacja, również dwie karty toty trafione. Tutaj podesłana akurat przez jednego z widzów. I jeszcze na sam koniec zobaczcie to w paczce z pięcioma piłkarzami osiemdziesiąt pięć plus, również dwie karty toty trafione, czyli tak jak mówiłem, również w tych paczkach karty toty będzie można trafiać. I szczerze wam powiem, nie wiem, czy sam nie żałuję, że tych paczek teraz nie zostawiłem na toty. Fakt, że pewnie i tak bym nic nie trafił, ale jednak kurczę, szansa była o wiele większa niż myślałem. I rzeczywiście są ludzie, którzy trafiają dwie karty toty. Coś niesamowitego dla mnie. No ale rzeczywiście jest to prawda. I to jeszcze w momencie, w którym nie ma całej drużyny toty w paczkach, nie? To jest w ogóle coś niesamowitego. A ja pięknie wam dziękuję za dzisiaj. Zapraszam na stream o dwudziestej, zapraszam do subskrypcji, łapkowania, komentowania i widzimy się jutro o godzinie czternastej.